So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym materiale na kanale, w którym przedstawię wam 5 ukrytych samochodów GTA 5 po update'cie Import/Export. Samochody te będą pojedynczo dodawane w następnych tygodniach, no i powiem wam, że jest na co czekać, ponieważ wszystkie samochody są tuningowane u Benego. W związku z tym mają ogrom przeróżnych modyfikacji, różnych malowań i w tym podobnych rzeczy. No i niektóre z tych samochodów prezentują całkiem przyzwoite osiągi. Jeżeli chodzi o tuning, no to niestety w tym odcinku wam go nie pokażę, ponieważ no jeszcze nie odkryłem takiej możliwości. No ale jak tylko się to będzie dało zrobić, no to oczywiście wam to pokażę w jakimś osobnym filmie albo na jakimś live'ie. No ale przejdźmy do pierwszego samochodu, jak widzicie, jest to nowa wersja Cometa. No i dla mnie jest to ulubiony pojazd tych pięciu, które mają zostać dodane. W plikach jest zapisana cała masa możliwości modyfikacji, także jest to bardzo fajna sprawa. Dodatkowo pojazd bardzo dobrze się spisuje, jeśli chodzi o osiągi. No i myślę, że tutaj, że najszybszy pojazd sportowy jest zagrożony, ponieważ prędkość jest albo lepsza od tego najszybszego pojazdu, albo w okolicach tego najlepszego samochodu w klasie, także no będzie ciekawie. Oczywiście dokładnie się przekonamy o tym, jak tylko przyjdzie czas na test tego samochodu, a na pewno to już będzie niedługo. Comet ma bardzo fajną przyczepność, bardzo fajne prowadzenie, no i fajnie się w nim wchodzi w zakręty, ma naprawdę bardzo ostry łuk skręcania. No i osobiście nie mogę się doczekać, aż będę mógł go przetestować w jakimś wyścigu, no bo na pewno będzie to jeden z najlepszych samochodów sportowych. Kolejny pojazd to jest nowy super samochód od Progena, tym razem z nazwą Itali. Samochód z bardzo fajnym designem, oczywiście modyfikowalny u Benego, no i do tego z całkiem fajnym prowadzeniem, no ale niestety na tym zalety tego samochodu bym zakończył. Niestety nie wyróżnia się jakoś specjalnie w osiągach, na oko bym go porównał do Tyrusa, myślę, że tutaj te osiągi są bardzo porównywalne do tego samochodu. No ale dopiero w testach się to okaże dokładnie, jak ta cała sprawa wygląda. No dla mnie jest to kolejny przeciętniak, jaki ma zostać dodany do klasy samochodów sportowych. Myślę, że jest to coś na wagę ostatnich dodanych pojazdów, m.in. Penetratora.
Kolejny samochód to jest nieco zmodyfikowany 770, który nazywa się Specter. Jak pamiętacie, Seven rywalizuje o miano pojazdu z najlepszą prędkością maksymalną obok Jestera, oczywiście klasie samochodów sportowych. No i w sumie jestem ciekaw, czy ta prędkość maksymalna zostanie poprawiona w tym samochodzie. W dodatku bardzo fajnie się ten samochód prowadzi, ma ostry łuk skręcania i dobrą przyczepność. W każdym razie myślę, że jest to dość ciekawy samochód, który na pewno utrzyma się w czołówce najlepszych samochodów sportowych. No i w sumie jestem ciekaw jego wyników w testach prędkościowych, które wykonałem sobie przy okazji innego filmu.
You can't even look me in the eyes when you say you make this right. I've heard all these words a thousand times. You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool. I'm no one's
No i mamy kolejny super samochód, który był chyba jeden z najbardziej wyczekiwanych w grze, czyli następca Adera, który nazywa się Nero. Pojazd wzoruje się na nowym Bugatti i oczywiście jest ulepszoną wersją Adera. Oczywiście poza kozackim tuningiem Benego pojazd ma bardzo fajną prędkość, no i myślę, że tutaj spokojnie może rywalizować o miano pojazdu najlepszą prędkością maksymalną. Na pewno <laughs> niedługo wykonamy sobie testy w tym temacie. Do tego przyspieszenie jest o wiele lepsze niż w zwykłym Aderze, co na pierwszy rzut oka wydaje się być spowodowane mniejszą wagą tego samochodu. Adder waży naprawdę bardzo dużo, tutaj Nero waży o wiele mniej i to się da zauważyć. Na pewno Nero będzie wysoko w testach i niedługo go dokładnie sprawdzimy.
You would wipe away my tears, so sincere, turn gray skies to blue. You won't ever change your ways, doing what you do.
Well, you can keep on talking, talking. No one they don't mean
Ostatni pojazd, jaki ma zostać dodany w najbliższym czasie, to motocykl. Jest to drugi motocykl, który będzie modyfikowalny u Benego, a co za tym idzie, będzie posiadał dużą ilość modyfikacji. No i w przypadku tego pojazdu szału nie ma, dla mnie jest to kolejny przeciętniak dodany do tej klasy. Wyraźnie tutaj w żadnym aspekcie nie przeważa nad innymi motocyklami. No i w sumie nie rozumiem, czemu Rockstar dodaje kolejny motocykl, skoro ostatnio zostało ich dodanych kilkanaście, no ale no zawsze jest to jakaś nowość.
I'm no one's fool.
No to tyle, jeśli chodzi o pojazdy, które są ukryte w plikach gry. Tak jak mówiłem, będą stopniowo dodawane do trybu online, także niedługo będziecie się mogli ich spodziewać. No jeśli odcinek wam się podobał, no to zachęcam was do pozostawienia łapki, a my widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!
When you say you make this right, I've heard all these words a thousand times. You won't ever change your ways, doing what you like. Well, I'm no one's fool.